Jaki najdziwniejszy przedmiot ktoś zostawił kiedyś w twojej taksówce?
To była jedna z najśmieszniejszych sytuacji w mojej taksówce. Pasażerowie ukradli w Bytomiu pachołek z drogi i przynieśli go do auta.
Nadal pasażerowie dziwią się jednak, że kobieta prowadzi taksówkę?
Tak, chociaż jest to coraz bardziej powszechne, ale nadal wzbudzam jakieś zainteresowanie.
A czy któryś z pasażerów kiedyś chciał cię poderwać, albo próbował przynajmniej?
<laughs> No, szczerze mówiąc, to zdarza się notorycznie i głównie nocą pasażerowie są najbardziej romantyczni, elokwentni, pomocni. <laughs>
Ile czasu dziennie spędzasz w taksówce?
Teraz już coraz mniej, dlatego że pracuję też w internecie. Ciężko powiedzieć dokładnie ile w godzinach, ale wtedy, kiedy mój syn jest w szkole.
Czy dobrze ci się w ogóle jeździ po Katowicach?
Myślę, że Katowice to jest spoko miasto do jazdy, chociaż teraz jest coraz więcej remontów i jest to trochę uciążliwe, dlatego że cały czas miasto się korkuje ze względu na zamknięte drogi, ale generalnie jest git.
I co najbardziej lubisz w tej pracy?
Ludzi. Ludzi. Ja odpoczywam i też się śmieję, że nie stać mnie na terapeutę, dlatego jeżdżę autem, muzyka na fulla i jadę.